Celem mojego wykładu jest przedstawienie zarysu głównych nowożytnych doktryn politycznych. Zanim jednak to zrobię, chciałbym wyjaśnić samo pojęcie doktryny i wskazać na różnicę z pojęciem ideologia stosowanym często w tradycji anglosaskiej. Jeśli chodzi o termin doktryna, będę go rozumiał jako pewien zespół założeń, pojęć i teorii stanowiących spójną całość i będących efektem metodycznej refleksji, a przede wszystkim stanowiących podstawę jakiejś koncepcji politycznej. Jeśli chodzi o pojęcie ideologii, będę go rozumiał jako zbiór idei, które w sposób holistyczny, całościowy opisują i wyjaśniają rzeczywistość, a przede wszystkim wskazują pożądany stan przyszłości. Dodatkowym elementem ideologii są również wskazówki, jak tego należy dokonać. Niestety pojęcie ideologii posiada negatywne konotacje, ponieważ kojarzone jest z fałszywą świadomością, pojęciem fałszywej świadomości, które ukuł Karol Marx na opisanie stanu właśnie panowania klasy społecznej burżuazji nad proletariatem. Stąd posiada węższe pole znaczeniowe. Zanim rozpocznę prezentację głównych doktryn politycznych, chciałbym wskazać na pewną cechę, która jest charakterystyczna dla myślenia nowożytnego w ogóle. Tym elementem charakterystycznym jest realizm w opozycji do starożytnego pojęcia cnoty. O ile starożytny człowiek dążył do cnotliwego życia, o tyle nowożytny człowiek przede wszystkim walczy o przeżycie. Tak przynajmniej widzą to prekursorzy myśli liberalnej, czyli Niccolo Machiavelli i Thomas Hobbes. Ich zdaniem Podstawą refleksji nad ładem politycznym powinno być nie poszukiwanie najlepszego ustroju, ale takiego, który gwarantuje stabilność i bezpieczeństwo. U Tomasza Hobbesa wręcz stan natury przedstawiany jest jako stan walki wszystkich ze wszystkimi i w ten sposób człowiek staje się narażony na nagłą śmierć. Rezygnacja z naturalnej wolności oznacza zapewnienie sobie bezpieczeństwa. Skoro wiemy już, co oznacza pojęcie doktryny, chciałbym teraz przejść do charakterystyki poszczególnych doktryn. I tak zacznę od doktryny liberalizmu, następnie przedstawię socjalizm, konserwatyzm i w kolejności feminizm oraz ekologizm. Jeśli chodzi o podstawowe założenia liberalizmu, to przede wszystkim liberałowie wychodzą z założenia, że to, kim będzie człowiek i jakie będzie jego otoczenie, zależy właśnie od niego. Po drugie, dla liberałów wspólnota polityczna ma być tak zorganizowana, aby umożliwiała realizację autonomicznie zdefiniowanego przez jednostkę dobra. Jedyną granicą dla tej swobody jest wolność drugiej osoby. Trzecim elementem czy założeniem doktryny liberalizmu jest przekonanie o konieczności oddzielenia sfery prywatnej od sfery publicznej. Ta pierwsza ma być neutralna, wolna od ingerencji władzy. Rola państwa w przypadku liberalizmu ma zostać ograniczona do minimum, to znaczy do ochrony podstawowych praw. Czy to tak jak zdefiniował Locke, czyli prawa do życia, wolności i własności, czy inni autorzy liberalni. Jeśli chodzi o samą władzę, to liberałowie zdają sobie sprawę, że władza musi podlegać kontroli, ponieważ ma to do siebie, że negatywnie wpływa na jednostki, a mianowicie chyba najlepiej wyraził tą myśl Lord Acton, kiedy stwierdził, że władza deprawuje, a władza absolutna deprawuje absolutnie.
To są podstawowe założenia doktryny liberalnej. Jeśli chodzi o pojęcia i wartości, które są dla tej doktryny fundamentalne, to przede wszystkim chyba musimy zacząć i wskazać na indywidualizm, czyli przekonanie o nadrzędności jednostki nad wspólnotą. Kolejną wartością, którą liberałowie promują, jest wartość wolności. Jeśli chodzi o hierarchię, stoi ona najwyżej. Kolejnym ważnym, myślę, elementem dla doktryny liberalnej jest wiara w to, że człowiek, korzystając z rozumu, jest w stanie przezwyciężyć wszelkie niedogodności. Kolejnym jest przekonanie o równości, przyrodzonej równości człowieka, czyli tak naprawdę przekonanie o tym, że każdy z nas, rodząc się, posiada takie same prawa. Kolejnym z cech, które składają się na doktrynę liberalną, jest melioryzm. Co to znaczy melioryzm? A mianowicie, że człowiek posiada umiejętność samodoskonalenia się. Dwa kolejne powiązane ze sobą to optymizm antropologiczny, czyli wiara w naturalną dobroć człowieka, i historiozoficzny, czyli przekonanie o tym, że człowiek potrafi zadbać o postęp ludzkości. Ostatnią cechą, o której trzeba wspomnieć doktryny liberalnej, jest ich przekonanie o nieredukowalnej różnorodności świata. Mam na myśli tutaj oczywiście pluralizm i wynikający z tego przekonanie o konieczności tolerowania odmiennych punktów widzenia. Współczesną inkarnacją liberalizmu jest neoliberalizm. Jak sam przedrostek wskazuje, mamy do czynienia z kontynuacją, ale i krytycznym przewartościowaniem. Co to oznacza? A mianowicie neoliberałowie uważają, że tylko i wyłącznie kapitalizm zwolniony z wszelkich ingerencji ze strony państwa jest w stanie zapewnić dobrobyt społeczny i przede wszystkim wyzwolić w indywidualnych jednostkach kreatywność i przedsiębiorczość. Dla neoliberałów wszelka forma własności państwowej oznacza ograniczenie tej kreatywności.
I tym samym dążą do tego, żeby własność publiczną całkowicie znieść. Kolejną doktryną, którą chciałbym omówić, jest socjalizm. W przypadku socjalizmu sprawa jednak nie jest taka prosta, ponieważ bardziej możemy mówić o wielości socjalizmów, o wielu nurtach myśli socjalistycznej. Niemniej jednak postaram się wskazać takie założenia, które są wspólne dla tych wszystkich nurtów. I tak przede wszystkim jest to poszukiwanie nierówności i wszelkich form zniewolenia społecznego. Po drugie, jest to nastawienie na zmianę lub ulepszenie istniejącego porządku. Po trzecie, jest to zakwestionowanie prawa do własności prywatnej lub przynajmniej dążenie do znaczącego jego ograniczenia. I po czwarte, chociaż to będzie wymagało szerszego komentarza, dominuje wśród socjalistów postawa etatystyczna. Co to znaczy? A mianowicie socjaliści uznają państwo jako potrzebne narzędzie zmiany. Jednak nieco inaczej wygląda tu to u Marksa, gdzie przyjmuje to postać tymczasowej dyktatury proletariatu, czyli przekonania, że to państwo jest potrzebne na pewnym etapie, ponieważ burżuazja tak naprawdę sama z siebie nie będzie chciała przekazać czy podzielić się władzą. Później oczywiście państwo będzie mogło już zostać zlikwidowane. W przypadku socjalistów brytyjskich, a szczególnie Towarzystwa Fabiańskiego, mamy do czynienia z czymś, co moglibyśmy nazwać centralizmem kontrolowanym. Co to znaczy? A mianowicie, że tak naprawdę państwo powinno być narzędziem zmiany, ale nie radykalnej, ale ewolucyjnej, poprzez stopniowe włączanie robotników do władzy. Jest jednak również w ramach doktryny socjalistycznej nurt, który ma charakter antyetatystyczny. I tutaj mam na myśli przede wszystkim socjalizm gildyjny w Wielkiej Brytanii oraz syndykalizm we Francji. Warto tak na zakończenie wspomnieć również o anarchizujących socjalistach. Tak, tutaj można by wymienić dwa nazwiska, a mianowicie Proudhon i Kropotkin. Przejdźmy teraz do omówienia podstawowych pojęć i wartości doktryny socjalistycznej. Tym, czym dla liberałów jest wolność, tym dla socjalistów jest równość.
Tylko i wyłącznie praktyczna realizacja równości społecznej, zdaniem socjalistów, umożliwi realizację praw politycznych. Poza tym socjaliści wskazują na braterstwo i wspólnotę jako punkt odniesienia. Dlaczego? Bo tylko w ten sposób jesteśmy w stanie stworzyć właśnie silną wspólnotę. Liberalizm z jego naciskiem na rywalizację prowadzi do dezintegracji wspólnoty. Kolejną cechą, o której należy wspomnieć i pojęciem nieodzownym dla doktryny socjalistycznej jest klasa społeczna. Dlaczego tak istotnym? Ponieważ to jest podstawowy tak naprawdę czynnik podziału społecznego i nierówności. I ostatnim, o jakim chciałbym wspomnieć, jest pojęcie wspólnej własności. Tylko taka forma własności, zdaniem socjalistów, umożliwia wykorzystanie zasobów wspólnoty w interesie jej wszystkich członków. Tym, czym dla liberalizmu jest neoliberalizm, tym dla socjalistów jest trzecia droga. Mam tutaj na myśli konkretną koncepcję, której autorem jest Anthony Giddens i która wskazuje na konieczność zmiany nastawienia wśród socjalistów. A mianowicie Giddens postuluje pragmatyczne podejście i próbę połączenia dwóch powierzchownie sprzecznych, a jego zdaniem oczywiście, tradycji. Przede wszystkim wskazuje na to, że dzisiaj nie ma już alternatywy dla gospodarki wolnorynkowej, a globalizacja stała się faktem. Stąd postuluję właśnie, aby cele socjalistyczne osiągać w ramach istniejącego systemu. Jako trzecią w kolejności chciałbym omówić doktrynę konserwatywną. Przede wszystkim dla konserwatystów człowiek jest z natury zły. Naznaczony jest grzechem pierwotnym, kieruje się egoizmem, emocjami i sam nie jest w stanie tego okiełznać. Stąd podstawowe znaczenie dla konserwatystów porządku społecznego i moralnego, który pozwala okiełznać to, co złe w człowieku. Wspólnoty pojmowane są organicystycznie, to znaczy wyprzedzają chronologicznie jednostkę i reprezentują pewien utajony ład, który dla jednostki powinien stanowić punkt odniesienia.
Poza tym wolność jednostki powinna być ograniczona tradycją, ponieważ pierwotne są zobowiązania człowieka wobec rodziny, wspólnoty, a nie egzekwowanie swoich indywidualnych praw. Skoro mamy już omówione podstawowe założenia doktryny konserwatywnej, warto teraz wymienić pojęcia charakterystyczne dla niej. Przede wszystkim będzie to pojęcie tradycji, rozumianej przez konserwatystów jako skumulowana mądrość przeszłości, potwierdzona w czasie, gwarantująca stabilność, bezpieczeństwo jednostce i dlatego tak istotna. Kolejnym pojęciem jest pojęcie organizmu społecznego. Dla konserwatystów wspólnota to jest taki organizm i każdy ma w tym organizmie pewną wyspecjalizowaną funkcję. Dzięki temu ta wspólnota może trwać w czasie. Tym samym hierarchie nierówności dla doktryny konserwatywnej są czymś naturalnym. Przyczyniają się do tego, że ten organizm może funkcjonować. Na koniec warto jeszcze wspomnieć o jednym elemencie, który jest wspólny z tradycją liberalną, a mianowicie przywiązaniu do własności prywatnej i wolnego rynku. Na koniec chciałbym powiedzieć kilka słów o neokonserwatyzmie. Podobnie jak w przypadku neoliberalizmu, ten przedrostek oznacza, że mamy do czynienia z pewnym krytycznym zdystansowaniem się wobec rodzimej tradycji. W tym wypadku neokonserwatyzm wyrasta z obawy przed rozpadem społeczeństwa pod wpływem liberalnych reform i postępowych wartości. Zdaniem neokonserwatystów grozi nam rozpad wspólnoty ze względu na rozluźnienie standardów moralnych oraz osłabienie autorytetów. To, co ich zdaniem mogłoby się przyczynić do wzmocnienia wspólnoty, to redukcja ubóstwa i nierówności. Poza tym wspólnota potrzebuje gwarancji ze strony władzy. Potrzebuje, tak jak rodzina potrzebuje ojca, tak społeczeństwo potrzebuje systemu prawa i porządku. Neokonserwatyści nawołują do umocnienia rodziny, rozumianej w ściśle kategoriach tradycyjnych, i wspólnoty narodowej, która daje ludziom poczucie tożsamości. Na koniec swojego wykładu chciałbym krótko wspomnieć o dwóch bardziej współczesnych doktrynach politycznych, a mianowicie feminizmie oraz ekologizmie. Jeśli chodzi o feminizm, to podstawowe założenie feminizmu wyrasta z przekonania, że nie istnieją różnice między kobietami i mężczyznami, które uzasadniałyby ich nierówny status społeczny i polityczny. Po drugie, feminizm rozróżnia płeć biologiczną i płeć kulturową. I po trzecie, feminizm twierdzi, że kobiecość jest konstruktem społecznym, który pozycjonuje kobiety niżej niż mężczyzn. W ramach samego feminizmu można wyróżnić dwa główne nurty: radykalny i liberalny. Ten ostatni wyrasta bardziej z reformistycznych stanowisk i nastawiony jest na wyrównywanie praw ekonomicznych i politycznych. Poza tym wskazuje na to, że poprzez wyrównywanie szans edukacyjnych i zawodowych kobiety będą zyskiwały również w systemie społecznym odpowiednią pozycję. Jeśli chodzi o feminizm radykalny, to przede wszystkim oznacza on atak na wszelkie formy dominacji mężczyzn nad kobietami. Szczególnie te, które są zakorzenione w kulturze i kolportowane za pośrednictwem mediów i reklamy. Poza tym feministki radykalne postulują zastąpienie męskich wartości, takich jak walka, dominacja, hierarchia, racjonalność, kobiecymi, takimi jak troska, zaufanie, wrażliwość, życzliwość czy współczucie. Z kolei ekologizm wyrasta jako sprzeciw wobec procesu industrializacji i urbanizacji. A zdaniem ekologów nieograniczony wzrost zagraża nie tylko i wyłącznie gatunkowi ludzkiemu, ale i całej planecie. To, co koncentruje uwagę ekologów, to przede wszystkim problem zanieczyszczenia środowiska, wymieranie gatunków i efekt cieplarniany. Wskazują oni na to, że powinniśmy przemyśleć na nowo relacje pomiędzy ludźmi a innymi żyjącymi na naszej planecie gatunkami. Ich zdaniem błędem jest traktowanie człowieka jako centralnego punktu na mapie życia. Stąd traktują naturę jako sieć powiązań między różnymi gatunkami, bardzo kruchą ze swej istoty I dlatego powinniśmy dbać o jej stan.